Cebulę kroimy w drobną kosteczkę i siekamy kolendrę. Czosnek kroimy w cienkie płatki. Drobniutko siekamy papryczki piri piri. Boczek kroimy w plasterki, następnie w kwadraciki o boku gdzieś dwa i pół na dwa i pół. Rozkładamy na desce i oprószamy z dwóch stron papryczką chili. Rozgrzewamy patelnię i wrzucamy na nią plasterki boczku. Przysmażamy około dwóch do trzech minut. Na podsmażony boczek dodajemy cebulkę, czosnek i przysmażamy kolejne trzy minuty. Następnie na patelni ląduje papryczka piri piri, pomidory z puszki, kolendra. Wszystko dusimy ze sobą jeszcze około czterech do pięciu minut i odstawiamy. Naczynie żaroodporne wykładamy warstwą nachos. Następnie wykładamy farsz. Kolejna warstwa chipsów z tortilli. Zalewamy wszystko bulionem. Wszystko posypujemy startym serem i wstawiamy do piekarnika na jakieś czterdzieści minut. Zapiekanka jest już gotowa. Dajemy jej jakieś siedem osiem minut odpocząć i będziemy mogli porcjować. I gotowe! Smacznego!